Dzień dobry, Remigiusz Fladrowski, witam w środę 23 stycznia. Zapraszam na wydarzenia. Do Łodzi przyjechali przedstawiciele 9 krajów, którzy chcą wspierać międzynarodową wymianę uczniów i absolwentów szkół zawodowych. Trwa międzynarodowe spotkanie pod hasłem Europejska sieć na rzecz promocji praktyk zawodowych za granicą.
Projekt ma na celu stworzyć w całej Europie sieć firm, które będą przyjmować zagranicznych praktykantów.
Dyskutujemy nad firmami, które w każdym z krajów są gotowe przyjąć stażystów. Każdy z partnerów wybrał takie firmy, dobierając je starannie. Jednocześnie analizujemy kandydatów do wyjazdu na międzynarodowe staże.
Tylko w Łodzi i w regionie łódzkim 10 firm zgłosiło chęć przyjęcia zagranicznych praktykantów. W pozostałych 9 krajach projektu jest to od jednej do kilku firm. Każda z nich może przyjąć dwóch praktykantów i dwie osoby wysłać na praktyki.
It's very important to give international competencies of young people.
To bardzo ważne, żeby dawać młodym ludziom możliwość zdobywania międzynarodowych kompetencji.
Not only for moving abroad to work, it's just to open their minds and knowing other cultures, learning how in other countries is people is working.
To nie tylko podróżowanie po świecie, ale przede wszystkim otwieranie się na inne kultury i uczenie się, jak ludzie pracują w innych krajach. Stażyści muszą znać język angielski albo język kraju, w którym będzie odbywał się staż. Nie zostaną jednak pozostawieni bez opieki.
W każdym z tych krajów jest taka instytucja, która dba o to, żeby staż odbywał się w sposób należyty, to znaczy, żeby ten, kto przyjeżdża, nie był w żaden sposób skrzywdzony, jest pod opieką instytucji koordynującej.
Program w 75% dofinansowany jest z programu Leonardo da Vinci.